Dobra robota, chłopaki. W kiblu jest czysto, nawet ładnie pachnie. Mam tylko jedną uwagę. Jak czuję, w kabinie numer 2 nie ma czym podetrzeć dupy. No, nie ma czym się zabierów.
Pójdziesz na studniówkę?
Nie!
Pójdziesz?
Nie!
Założ się!
Nie!
Ty pierdalaj!
Dopóki wiesz, kim jesteśmy.
Mamy nawet swoją stronę w internecie www.cygan.pl.
Zamknij się. Jesteśmy nowym gangiem w tym mieście. Ja jestem cygan, a to są moi ludzie. Przekaż swojemu szefowi, że od dzisiaj ja rządzę na tym terenie.
No, zaskakująco zajebista autoprezentacja. Niestety to ja decyduję, z kim zawieram znajomości. Zazwyczaj nie robię tego w kiblu, więc wypierdalać.
Patrz tam, jaki kozak.